Dzień dobry, witam Was serdecznie. Jam Jest, który jest, pozdrawiam cząstkę Boga w Tobie. To mój będzie kolejny odcinek, który będę czytał z książki Uniwersalne Prawa Wszechświata, Drogą do Boskości, Expander. Expander. Zamawiajcie tę książkę. Jest naprawdę warta tego, żeby mieć ją na półce i do niej sięgać. Dzisiaj prawo równowagi. Słuchajcie, dzisiaj miałem ciekawe zdarzenie. Jadąc właśnie teraz na to nagranie, przejeżdżałem przez las i <clears throat> zatrzymał mnie jakiś młody, przestraszony leśniczy i mówi, że tu nie można jeździć, a ja przecież przez ten las tyle razy przejeżdżam, a dawno właśnie nie przyjeżdżałem. I nawet mówię, duchu, prowadź mnie, którą drogą. No i trafiłem na duży transport wywożonego drewna z lasu, no bo jakby za tym leśniczym zaraz zaczęły się pojawiać samochody. No i przepuściłem ten transport, on mi jakby odpuścił. Zapytałem go, czy las należy do niego i jadąc dalej było bardzo dużo drzew powycinanych i bardzo dużo drzew nieoznaczonych, więc zastanawiam się, czy jak my wszyscy po prostu jesteśmy w pracy, czy nie ma szeregu ludzi takich, którzy działają po prostu tylko dla swojej korzyści, okradając nas, Polaków. Przecież Polska ma takie złoża naturalne. Przecież badania stwierdziły, że te same roponośne zasoby, co są w Kuwejcie, też są w Polsce, że to jakby to jest jedno źródło, to w Rosji też jest. Dobrze, dzisiaj jakby wylosowałem prawo równowagi, więc odniosę się do tego prawa równowagi, przeczytam ten rozdział. Prawo równowagi istnieje wszędzie, zarówno na planie duchowym, energetycznym, jak i fizycznym. Wszystko, co dzieje się między atomami, galaktykami, wszechświatami, dąży do równowagi. Omawiane prawo dąży do scalenia biegunowości. Biegunowość oznacza przeciwstawne siły, między którymi nie ma współzawodnictwa. Siły te przemieszczają się w kierunku zharmonizowanego celu, co w rezultacie powoduje rozwój.
Zobaczcie, jakie piękne zdanie. Biegunowość oznacza przeciwstawne siły, między którymi nie ma współzawodnictwa. Nie współzawodniczymy. Siły te przemieszczają się w kierunku zharmonizowanego celu, co w rezultacie powoduje rozwój. Zachowanie prawa równowagi jest wymagane w ludzkim życiu. Dusza ze światów duchowych wcieliła się w ciężkie, grube fizyczne ciało, jak również w kilka ciał bardziej subtelnych, kolejno na siebie nałożonych. Dusza przebywa jednocześnie, czyli w tym samym czasie na różnych planach czy sferach. Z kolei przeciętny człowiek posiada świadomość własnej egzystencji jedynie na planie najniższym, czyli fizycznym. Z uwagi na integralny związek duszy z ciałem, wszyscy jesteśmy jednocześnie mieszkańcami dwóch światów. Zewnętrznego świata związków międzyludzkich, pracy, rodziny i społeczeństwa oraz świata wewnętrznego, naszej najgłębszej rzeczywistości. To też największe z ludzkich osiągnięć polega na tym, aby umiejętnie poruszać się w obydwu tych światach i jak to powiedział Jezus, żyć w świecie, a jednocześnie być nie z tego świata. Trzeba więc zachować równowagę w obu tych aspektach i obu być świadomym. Naszym celem jest rozwój na wszystkich płaszczyznach naszej istoty. Przypis 500. Kołowrót życia, tom 1, strona 36. 36. W świecie musi istnieć równowaga. Po przekroczeniu pewnego pułapu ciemnej, negatywnej siły zaczynają powstawać wiry. Tworzą się samoistnie, ponieważ dobro i zło, jako dwa przeciwstawne sobie stany, w naturalny sposób odpychają się od siebie. Gdy od nadmiaru negatywizmu zaczyna wrzeć, dochodzi do wybuchu. Natura wyrzuca z siebie cały ten nadmiar negatywności i powstają kataklizmy różnego rodzaju. Gwałtowne burze, nawałnice, potężne huragany, powodzie, wybuchy wulkanów czy trzęsienia ziemi to nic innego jak odpowiedź przyrody na nasze postępowanie i związane z tym negatywne emocje. Przypis 501. Bóg Ojciec, objawienie z roku 1991, przesłanie, tom 1, strona 84. Wyładowanie się tych destrukcyjnych przejawów sił natury w ostatecznym rachunku prowadzi do równowagi wymaganej we wszechświecie. Ludzkość żyjąca na Ziemi, planecie dwoistości, zmuszona jest korzystać z prawa równowagi. Ćwiczy się w osiąganiu harmonii i połączenia między przeciwstawnymi siłami, męskim, żeńskim, pozytywnymi, negatywnymi. Życie na Ziemi z biegunowością jest konieczne, ale powinno być nasycone prawem boskiej równowagi.
Takiej dwoistości nie ma w światach niebiańskich. Tam istnieje jedynie jedność, tam istnieje jedność w różnorodności. Kiedy człowiek zintegruje w swoim jestestwie te przeciwstawne siły, uczyni znaczący krok w kierunku oświecenia. Na konieczność zachowania przez człowieka i ludzkość równowagi nawołują cywilizacje kosmiczne. Przypis 502. Jedyna planeta, strona 37-39. To, co pozytywne i to, co negatywne, musi zostać pomieszane, aby powstała całość. Jest tak, jak wam wyjaśnialiśmy. Pozytywność bez żadnego celu nie wystarczy. Przejawianiem prawa równowagi jest prowadzenie zrównoważonego trybu życia, a zwłaszcza bycie w harmonii z zewnętrznym otoczeniem. Ten, kto nie stawia innych w trudnym położeniu i dla którego inni są przyczyną niepokoju, kto zrównoważony jest tak w obliczu szczęścia, jak i nieszczęścia, bojaźni, trosk, ten jest mi bardzo drogi. Przypis 504. Bhagavad Gita, Bhagavad Gita 12,15. Święta Księga, nie czytałem. W tej książce mam jakby syntezę tego. Dziękuję. Natomiast wszelkie działania, a w szczególności rażąco odbiegające od wzorca równowagi, mają naturę demoniczną. Ci, którzy oddają się surowym pokutom i umartwianiom, niezalecanym przez Pisma Święte i praktykują je z powodu dumy, egotyzmu, pożądania i przywiązania, takie nierozsądne osoby torturujące swoje narządy cielesne, jak również duszę najwyższą przebywającą wewnątrz, są demonicznej natury. Przypis 505. Ta sama Święta Księga Bhagavad Gita 17,6. Ważne jest zachowanie równowagi w mówieniu, koncentrując się na tym, co jest istotne. Należy o to dbać. Podczas mówienia człowiek traci dużo energii. Ponadto może negatywnie wpływać na tworzenie rzeczywistości swojego życia, gdyż za słowem stoi myśl, a niekiedy silne uczucie. Dlatego mów tylko wtedy, kiedy cię pytają, a i wtedy wyłącznie według odwiecznego prawa porządku świątyni. Nie za dużo, nie za mało, miara jest w tobie. Albo mów, kiedy ma to znaczenie dla twojego bliźniego, kiedy możesz przekazać mu dary życia. Nie pytaj z ciekawości, o ile to możliwe, nie pytaj w ogóle, gdyż to, co masz usłyszeć i wiedzieć, doprowadzi do ciebie ten, który mieszka w tobie. Przypis 506. Wielkie Kosmiczne Nauki, strona 1162.
Dość częstym przykładem naruszania prawa równowagi jest dążenie człowieka do bogacenia się dobrami materialnymi oraz chełpienie się tym przed innymi, aby tym sposobem zrekompensować swoje duchowe ubóstwo. Człowiek powinien dążyć do zachowania wewnętrznej równowagi, a w szczególności między impulsami ciała uczuciowego a mentalnego. Jednakże w większym zakresie należałoby kierować się uczuciami, gdyż one są mową duszy, a tym samym bardziej ukierunkowane na realizację zasady miłości. Należy kochać bliźniego, ale również kochać siebie. Żyjąc w materialnej rzeczywistości planety Ziemi, człowiek powinien być w równowadze ze swoim aspektem duchowym. Na tym bowiem polega sztuka życia na tej planecie. Człowiek może doświadczać całego bogactwa, jakie ma mu do zaoferowania ta boska planeta, ale też powinien mieć na uwadze, iż ziemskie życie ma służyć duchowemu wzrastaniu. Pełnię życia człowiek osiągnie wówczas, gdy jest w świadomej komunii ze Stwórcą. Przypis 508. Maryja, przekaz z 18 sierpnia 2006 roku otrzymał Expander Wzrastanie 320-322. Żyjąc w materialnej rzeczywistości planety Ziemi, człowiek powinien być w równowadze ze swoim aspektem duchowym. Na tym bowiem polega sztuka życia na tej planecie. Człowiek może doświadczać całego bogactwa, jakie ma mu do zaoferowania ta boska planeta, ale też powinien mieć na uwadze, iż ziemskie życie ma służyć duchowemu wzrastaniu. Pełnię życia człowiek osiągnie wówczas, gdy jest w świadomej komunii ze Stwórcą. Tak też uważam, jeżeli połączysz się ze Stwórcą, z najwyższą istotą, która jest jednym, wtedy jesteś z Nim w komunii. Należy realizować w życiu to, co służy duszy, ciału, umysłowi, zachowując w tym wszystkim równowagę. Równowaga jest jednością i harmonią. Dwa przypisy, 509 i 510. Równowaga jest również jednością i harmonią. 509 Jezus Chrystus, przekaz 6 wrzesień 2007 rok. Powtórzę to. Należy realizować w życiu to, co służy duszy, ciału, umysłowi, zachowując w tym wszystkim równowagę. To był Jezus. Kolejny przypis. Równowaga jest również jednością i harmonią. Maryja. Przekaz z 12 lutego 2006 roku otrzymała Ewa Bednarczyk. Wzrastanie, strona 346.
Jeszcze raz przeczytam te dwa ostatnie zdania. Pełnię życia człowiek osiągnie wówczas, gdy jest w świadomej komunii ze Stwórcą. W jedności, ja to dodaję od siebie, że Stwórca przemawia przez niego, działa przez niego. Dalsze zdanie. Należy realizować w życiu to, co służy duszy, ciału, umysłowi, zachowując w tym wszystkim równowagę. Równowaga jest również jednością i harmonią. Dziękuję. Na koniec afirmacje. Będę je powtarzał parę razy, bo jestem właśnie w procesie też oczyszczania, uzdrawiania moich tych nici DNA i chcę, żeby to wszystko jak najlepiej działało dla mnie i dla Was, kochani. <clears throat> Dzielę się tym na bieżąco, słuchajcie, czytam to, bo pewnie bym nie miał czasu tego jakby później nagrywać. Wybaczcie mi moje błędy językowe, nieznajomość jakby niektórych pism świętych, prawda, religijnych. Ta praca jest naprawdę z boskiego źródła, ja tak czuję. Uniwersalne prawa Wszechświata, drogą do boskości. Kupujcie tą książkę. No i teraz afirmacje na dzisiejszy odcinek. Jam jest doskonałym zdrowiem mojej duszy i całego mojego ciała. Jam jest doskonałym zdrowiem mojej duszy i całego mojego ciała. Jam jest doskonałym zdrowiem mojej duszy i całego mojego ciała. Jam jest doskonałym zdrowiem mojej duszy i całego mojego ciała. Jam jest doskonałym zdrowiem mojej duszy i całego mojego ciała. Jam jest doskonałym zdrowiem mojej duszy i całego mojego ciała. Jam jest doskonałym zdrowiem mojej duszy i całego mojego ciała. Druga. Jam jest doskonałą harmonią między męskością a żeńskością. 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 Mrówka mnie właśnie zaatakowała. Chciałem ją rzucić. Przestraszyłem się, że ją tutaj przygniotłem, ale ożyła. Cudowne ożywienie. Dziękuję, Duchu Święty, że działasz przeze mnie. Dziękuję. Wyrażam wdzięczność. Powierzam się jedynemu.
Trzecia afirmacja. Jam jest zrównoważony z życiem w zgodności z uniwersalnymi prawami wszechświata. Jam jest zrównoważonym życiem w zgodności z uniwersalnymi prawami wszechświata. Jam jest zrównoważonym życiem w zgodności z uniwersalnymi prawami wszechświata. Jam jest zrównoważonym życiem w zgodności z uniwersalnymi prawami wszechświata. Jam jest mistrzem urzeczywistnienia uniwersalnych praw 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 wszechświata. Dziękuję Wam, kochani. Dziękuję. Wyrażam wdzięczność, że to oglądacie. Dziękuję. Jestem wdzięczny. Przesyłam Wam i pozdrawiam. Wysyłam Wam miłość, miłość, wdzięczność, harmonię, radość. Wysyłam Wam wszystko to bezinteresownie. Dziękuję.